Dzisiaj do naprawy trafia do mnie szlifierka Metabo W Q tysiąc czterysta, tutaj w bardzo ładnym stanie, zakupiona na aukcji internetowej. Kurczę, postaramy się ją doprowadzić do fajnego stanu, żeby jeszcze może komuś posłużyła. Troszkę pokombinujemy z częściami, ponieważ to jest W Q tysiąc czterysta. Tam elektronika jest bez regulacji obrotów. O kurczę, troszkę pordzewiało wszystko. Jak to się mówi, bez młota to nie robota. Idziemy dalej. Zbierzemy tu przekładnię. O kurczę. Troszkę. O, panowie. Chyba będziemy musieli dać mocniejszy sprzęt. Jakiś mocniejszy sprzęt. Jaj. O cholerka. Smar to chyba wyparował. Dziwna sprawa. Dobra, szczotek też nie ma. Ktoś ukradł. Jakiś złodziej. Oj, wirnik. Wirnik, kurczę, może nie będzie spalony. Widzę. Zwrócić uwagę na ten pasek. To jest pasek od bezpiecznika szczotki, czyli widzę, że ona, ta maszyna chyba przerobiła tylko jedne szczotki. Nie ma dużej łódki na wirniku. Mhm. No nic, obudowę wrzucimy wszystko do myjki, by ładnie to umyć, a wirnik będziemy toczyć. I wyrównamy ładnie wirniczek.
Jak widzimy, no jest już, o, jest krzywy. No, kurczę, nie wyglądał źle, jak krzywy, jak cholera. Jeśli mi się go ładnie wyczyści w środku, to jak weźmiemy dremelaka. O, nic w środku nie ma. Ładnie to wygląda. Weźmiemy troszkę papierku, żeby wyrównać zadry.
Warto wyczyścić tutaj właśnie, gdzie zbiera się rdza na wyważeniach. No bo kurczę, jak ktoś nie ma wyważarki, to będzie mu ciężko później doprowadzić to do dobrego, do, do sprawności. Jedziemy dalej. Wirniczek standardowo sprawdzamy na zwarciownicy po toczeniu, przed toczeniem też i po toczeniu. Jeśli przyciąga wirniczek złom, o, tak nie może być, że przyciąga. Musi gładziutko być. Kręcimy oczywiście wirniczkiem, ale trzymam telefon, nie będę kręcił. Jeśli ma zwarcie międzyzwojowe wirnik, no nic mu nie pomoże, tylko przezwojenie. Do tego typu metabo niestety wirniki są drogie. Idziemy dalej. Łożyska zdjęte. Tutaj, jeśli ktoś nie ma wyważarki, załóżmy się, bo chcę przypomnieć, że każda ingerencja w wirnik, znaczy zdjęcie wentylatora czy coś, już po prostu robi się jakieś niewyważenie, więc nie warto zdejmować wentylatory. Przy każdej zmianie wentylatora przeważnie też jest wymagane wyważanie. Tak samo jeśli nie chcecie tutaj bardzo tam z tym wirnikiem kombinować, to rozwalać, to tak samo rozwalić można to łożysko sześćset osiem i złapać zabieżnie. Pamiętać, że od spodu jest też podkładka, jakaś pyłoszczelna czy coś, więc warto też pamiętać, żeby ją założyć później. Są dwie w sumie, jedna z przodu. No nic, idziemy teraz na wyważarkę i zaczynamy wyważ-, wyważanie. Może być tak, że może być, nawet nie trzeba wyważać, ale zobaczymy. Wybieramy wirnik.
Jak widać, jest tutaj no, no nie aż tak sporawe niewyważenie, ale jest. Będziemy musieli to zjechać do niższej wartości najlepiej dwa zero po przecingu. No ja wolę nie składać szlifierki elektronarzędzia na takim niewyważeniu. Jedziemy. Myślę, że doprowadziliśmy już wirnik do fajnego stanu. Zobaczymy. Tak, oj, czasem myślę, że lepiej niż fabryka, bo czasem nawet nowe wirniki rzucam z ciekawości i nie mają aż tyle wartości. Zostawiamy już tak. Wirnik po wyważeniu, po wyczyszczeniu. Kilka razy musiałem go naciąć. I będziemy montować. Z tyłu łożysko sześć dwa sześć. Znaleźć. Oczywiście zalecam jakieś jakościowo lepsze. Ja zakładam Smifaga. Z przodu standardowo jest tutaj sześćset osiem. Nie zapominamy oczywiście o podkładce, ale pierw wbijemy sześćset dwadzieścia sześć. Mamy zamontowane. Zakładamy podkładkę pierwszą. Łożysko. Pierw to wbijemy. Później drugi odrzutnik smaru. Tryb i nakrętka. Gdy już mamy zamontowane, kurczę, zalecam to, pamiętajcie, jakbyście taką szlifierkę robili, gdy macie już zamontowane to tryb, czasem ta podkładka po prostu dotyka łożysk, tak, no do, po prostu obciera przy, bo ona nie współpracuje z, z, z łożyskiem, ona się nie kręci, tylko po prostu stoi w miejscu. Zalecam wziąć jakiś nożyk ostry i leciutko tak przekręcić, żeby ona troszeczkę odeszła. Bo na początku, jak to tam robiłem pierwsze takie narzędzia, to nie, nie zwracałem na to uwagi, po prostu łożyska szlag trafiał. Zakładamy wirnik w obudowę.
Mamy go. O, pięknie się kręci. Warto zakręcić, zobaczyć, czy nie ma jakichś takich dziwnych, jakby łożysko przeskakiwało na kuleczkach. To znaczy, że jest uszkodzone. Zakładamy amortyzator. Jeszcze jedna sprawa. Zauważyłem wcześniej, że nie ma tutaj czujnika. To jest czujnik temperatu-, temperatury, nazywa się. On służy jako, no po prostu gdy temperatura przekroczy jakąś wartość, spada, y, elektronika rozłącza, znaczy może nie rozłącza szlifierki, ale spadają po prostu obroty i nie da się nią pracować, dopóki szlifierka nie ostygnie. Warto też czasem, gdy elektronika źle działa, bądź nie chce się rozpędzić, sprawdzić ten czujnik. Bo może być coś z nim nie tak i szlifierka dlatego może nie działać. Wkłada się go tutaj po prostu w uzwojenie stojana. Mamy go, wstawimy go ładnie tutaj. Teraz szukamy osłony wentylatora. Zakładamy osłonę. Pięknie. I zakładamy. Montujemy wirnik. A tak, znaleźliśmy używaną regulację, ale włącznik nie ten. Idziemy szukać włącznika. Znaleźliśmy używany włącznik i regulację. Montujemy. Tu tak samo. Zakładamy to tutaj jak oryginalnie. Czujniczek wpinamy w elektronikę. Oczywiście nie zalecam uruchomienia tych szlifierek bez elektroniki na sztywno, ponieważ są tak uzwojone, że wirnik się rozpędza. No po prostu elektronika chyba trochę na napięcie obniża i bez elektroniki się bardzo rozpędza. Nie takie obroty, jakie powinny być. Zobaczcie, nic nie może też trzeć. Ładnie chodzi. Oczywiście. Dobra. Wpinamy tutaj Wpinamy tutaj stojan. Początki stojana. Mamy. I wpinamy tu drugą cewkę stojana. Żeby wypiąć te przewody, pamiętajcie, nawet zmienić przewód, nie warto szarpać. Po prostu musimy wyjąć to tutaj z obudowy, wziąć tutaj to przeciwpływowe jakieś zabezpieczenie i tam małym igiełką, szpigulcem blaszki odwinąć. Sprężyna tutaj nie jest naciągnięta. Zaraz ją zrobimy. Dobra, doprowadziliśmy sprężynę do ładu. Te też no, warto sprawdzić te sprężyny czasem, bo słaby naciąg sprężyny po prostu może skutkować iskrzeniem szczotki. Nasmarujemy trochę łożysko igiełkowe smarem do łożysk. Mamy. A przekładnię nasmarujemy smarem do przekładni. Oczywiście zastosuję tu mieszankę. Tutaj wspomnę, że szlifierka ta jest wyposażona w sprzęgło mechaniczne, nie elektryczne, mechaniczne. Gdy złapie nam tarcza, ślizga się po prostu tryb na tej tarczy małej. Fajne rozwiązanie. Chociaż co jakiś czas trzeba wymienić sprzęgiełko. Trzemy tu ładnie wszystko. Fajnie.
Montujemy przekładnię. Dobra. Pięknie chodzi bez żadnych zbędnych luzów. Szczotki mamy zamontowane. Nie, szczotków nie mamy zamontowanych. Idziemy po szczotki. Mamy tu oryginalne szczotki, już nie będziemy, jak to się mówi, brzydko dziadować. Niech komuś ta szlifierka później posłuży. Czasem te zamienniki, szczególnie rękawiczka, szczególnie na Allegro, tak brzydko są nic nie warte. Trzeba po prostu wiedzieć, skąd brać zamienniki, bo wcale nie są złe. Jedną szczotkę. Mamy drugą szczotkę. Ustawimy to ładnie, ten przewód. I tu też. Szczotka chodzi fajnie, luźniutko. <laughs> Zakładamy teraz obudowę, osłonę tylnią. O, i już mamy prawie koniec roboty. Założymy jakiś. Zamontowaliśmy przewód. Proszę nie zapomnieć o odgiętce. Zamontujemy teraz zabezpieczenie. Mhm. Dobra, mamy. Ułożymy ładnie przewód. No nic i będziemy uruchamiać. Przygotujemy sobie pumeks, bo może mi się, mi się zdaje, że może zaiskrzyć. Chociaż nie musi, ale może. Może zjedziemy na bieg pierwszy i uruchamiamy. A, nawet nie zaiskrzyła w sumie, więc jest dobrze.
Pięknie chodzi, nawet nie, nie ma żadnych drgań, nie iskrzy. Zauważyłem, że te szczotki oryginalne się pocą, ale to jest z tego, co czytałem, jakiś, uff, nie wiem, może to źle powiem, ale smar, który po prostu, nie wiem, pomaga, kurczę, pełzać tej szczotce po komutatorze. Kiedyś coś takiego czytałem, ale nie wiem, z Metabo zauważyłem, że tak mają. Załączymy jeszcze raz. Znajdziemy jakąś ładną pokrywę. Znaleźliśmy ładną pokrywę tylnią. Zamontujemy ją. Mamy trzy wkręciki. Super. Uruchomimy ją jeszcze raz, czy wszystko ok? Tak. Zwrócę uwagę, że jak będzie czasem ktoś kombinował ze szczotkami, nie będą oryginalne, tylko zamienniki, to może po prostu będą za długie i ta pokrywa będzie dociskać szczotkę i nie będzie można ruszyć szlifierką. Wyczyścimy ją troszkę. Wyczyściliśmy rdzy, zakładamy osłonę tarczy. O, sto dwadzieścia pięć osłona tarczy. Kurczę, powiem wam, że te szlifierki są chyba Metabo jeszcze takie jakościowo dobre. A teraz no też no nie są aż złe, ale te są jakoś jeszcze te starsze, ten inny plastik, takie troszkę lepsze mi się zdaje niż te obecne, co są teraz dostępne.
Są jeszcze starsze modele W E. Myślę, że są chyba troszkę lepsze, ale osłony już na przykład regulatora nie ma dostępnego, więc czyścimy ją troszkę, żeby ładniej pachniała i się błyszczała. Czyli z jednej strony pamiętajcie, że każdą szlifierkę Metabo W Q można przerobić na W E z regulacją obrotów i nic się nie stanie. Parametry W Q są takie same, mają obydwie tysiąc czterysta watów stojan, wszystko pasuje, tylko są inne elektroniki i tu nie mają wycięcia po prostu na ten. Więc jeśli będziecie czas kiedyś kombinować albo będziecie po prostu chcieli zmienić, wystarczy kupić regulator obrotów, wyciąć w osłonie i będzie szlifierka z regulacją. Tak dzisiaj prezentowała się praca szlifierka po renowacji. Myślę, że w takim stanie, z nowymi łożyskami, smarem, wyważeniem, szczotkami nowymi przebije każdą marketową szlifierkę kilkukrotnie i będzie działać i działać. Załączymy jeszcze raz, posłuchamy tego cudownego dźwięku miodu dla uszów, koneserów. Proszę. No nic. Naprawa przebiegła pomyślnie. Życzę Wam miłego wieczoru, smacznej kawusi. Trzymajcie się, na razie.